Jezus przychodzi do celnika, wchodzi do jego komory celnej po to, żeby z nim porozmawiać i zmienić mu życie. Dlatego ja dzisiaj zaprosiłem Was do swojej celi, czyli do pokoju, w którym mieszka mnich. Jest on zupełnie niewielki. Nie wiem, ile tu może być. Niecałe 10 metrów kwadratowych. Nie ma za dużo miejsca, to prawda, ale na ścianach, jak widać, trochę jeszcze jest, na przykład na ikony. Zaprosiłem Was po to, żeby jeszcze pójść troszeczkę dalej. Nie tylko zatrzymać się przy historii jednego grzesznika opisywanego przez ewangelistę Mateusza, ale także powiedzieć dwa zdania o historii innego grzesznika, o mnie. Bo tak jest. Bardzo mi się spodobało, kiedy któregoś dnia nasz przełożony powiedział, że z jednej strony my, zamykając się w klasztorze, jakby uciekamy przed tym światem, który może nas zepsuć. Tym światem, w którym jest wiele niebezpieczeństw, czyha na człowieka wierzącego, ale z drugiej strony zamykamy się w klasztorze może także po to, żeby uchronić świat przed nami samymi, przed naszym grzechem i tym wszystkim, co może być trudne do zniesienia dla drugiego człowieka, gdy spotka mnie w swoim życiu. Może to nie jest zbyt dobre wprowadzenie do naszego osobistego spotkania w czasie rekolekcji, ale chcę po prostu powiedzieć o tym, że jestem taki sam przecież jak wy i będę chciał się podzielić z wami tym, co sam przeżywam. Ale żeby mieć trochę odwagi w tym wszystkim, zabiorę ze sobą tego świętego, świętego Józefa. To jest odkrycie. Ja będę wam trochę opowiadał o świętym Józefie. To jest moje odkrycie w mojego życia. Spotkałem go dawno temu na swojej drodze, jeszcze jako redaktor Gościa Niedzielnego. Miałem napisać artykuł o siostrach zakonnych i ich miłości do świętego Józefa. I wtedy te świadectwo tych sióstr zakonnych, z którymi rozmawiałem do tego artykułu, ono otworzyło mi oczy na tego świętego, bo on jest taki dyskretny, taki cichy, taki w tle, że bardzo często w naszej duchowości niezauważany. Ja ze świętym Józefem przyjadę do was i zabieram go ze sobą właśnie po to, żeby dodawał mi otuchy, żeby był razem ze mną, żeby ten, który stawia się za mną, mógł wspierać mnie w tym doświadczeniu, kiedy jako grzesznik będę stawał po to, aby głosić Wam w tym wypadku Słowo Boże. Jesteśmy razem, spotkamy się i dlatego bardzo się z tego cieszę. Ogromnie jestem wdzięczny za ten tydzień małego przygotowania internetowego i do zobaczenia już naprawdę w cztery oczy od pierwszej mszy świętej niedzielnej, czyli w sobotę wieczorem. Z Bogiem i do zobaczenia.